Po wyborach jakie nastroje?
Lepiej pan mnie nie mówi, wkur... jestem jak nie wiem, że PiS nie wygrał i że rządu nie może stworzyć.
Widocznie tak chyba napisano w niebie.
Dawaj. No dawaj.
To nie my rządzimy, tylko Bóg rządzi. I tak musi chyba widocznie być, wie pan.
Skoczyło na PiS, bo im się nie podobało Kaczyński. A teraz zobaczymy, co będzie. Będą płakać jeszcze.
Większość osób się cieszy. Coraz więcej tutaj nawet widziałam osobiście młodszych ludzi się już, można powiedzieć, buntuje przed tym jednak.
Czym tu się cieszyć? Tu trzeba dziwić się przeważnie dla młodych.
Chcieli wybrać i wybrali sobie, no i...
To będą mieli Polskę. Zobaczę, jaką będą mieli Polskę wtedy, proszę pana. Na pewno dobrze będzie.
Pani, że nie?
To, że ludzie młodzi wybierali, no bo jakby to jest młodych ludzi przyszłość.
Boję się o przyszłość Polski, że nie będzie może za co jedzenia kupić.
Ludzie ludziom zgotowali ten los, proszę pana.
Dzisiaj komentary z bastionu PiSu. Jesteśmy na Podlasiu, a konkretnie w Łapach. Jakie tu są nastroje, jak ludzie tu się trzymają, jak czują się z tym, że PiS po 8 latach rządów będzie musiało oddać władzę w Polsce. O tym dzisiaj Adam Feder, zapraszam. Dzień dobry, jakie nastroje tutaj do bastionu Prawa i Sprawiedliwości przyjechałem popytać po wyborach, jakie nastroje.
Lepiej pan mnie nie mówi, wkur... jestem jak nie wiem.
Ale dlaczego? Co się takiego?
Że PiS nie wygrał i że rządu nie może stworzyć. Tak. I co? I trzynastki, czternastki nie będę miała już.
No myślę, że będzie pani miała, bo to opozycja mówi, że to, co już dane, to nie zostanie odebrane.
Wierzy pan? Bo ja nie wierzę.
Oglądała pani wieczór wyborczy?
Oglądałam.
Jak przeżywała pani?
Bardzo. Bardzo.
Oj, to ja pomogę może. Nie słychać optymizmu rzeczywiście tu w pani głosie.
Poczeka pan.
No dobrze.
Dobrze na pewno nie będzie, to już ja wiem.
No myślę, że po prostu będzie niedobrze. Wie pan, jak to się mówi, każdy rząd kradnie, tak? Niby. Ale tak jak było tyle lat, to żaden rząd nie dawał człowiekowi.
W miastach głosują bardziej za koalicją i za...
No na pewno, tak.
No tak.
No tak, no, bo w większych miastach jest więcej młodych ludzi. Tak. Właśnie, młodych ludzi. I oni jeszcze nie przeżyli tego, co my przeżyliśmy. Także skończymy na tym.
No i co, no chcieli wybrać i wybrali sobie, no i...
To będą mieli Polskę. Zobaczę, jaką będą mieli Polskę wtedy, proszę pana. Na pewno dobrze będzie.
Pani, że nie? O, pan młody człowiek, pan się cieszy.
Zadowolony jest tu raczej.
Tak?
Tak.
No bo tu właśnie pani mówi, że tu młodzi sobie wybrali, to teraz będą mieli tak jak wybrali i tak mówi, że niedobrze będzie w Polsce.
Zobaczymy. No, ja jestem zadowolony.
Dlaczego pan chciał ten PiS pogonić?
Nie zgadzam się zupełnie z nimi.
Chyba większość osób się cieszy.
Naprawdę? Tu w Łapach, w bastionie PiSu?
No przynajmniej nie widziałam, żeby były jakieś, wie pan, mocniejsze emocje, typu jakieś rzucanie butelkami czy tego typu rzeczy.
Nie? Telewizory nie wylatywały z okien?
Z tego co widziałam, nie. Było dziwnie aż spokojnie.
No dobrze.
<laughs> Coraz więcej tutaj nawet widziałam osobiście młodszych ludzi się już, można powiedzieć, buntuje przed tym jednak, żeby coś się zmieniło.
Chyba się cieszę, no. <laughs> Wie pan, no tak, no bo wie pan, tutaj jakby nie wiadomo, czy ta zmiana będzie dobra, no zawsze to jakaś zmiana, nie?
A tak chyba nie.
Żyłem za granicą 10 lat ponad, także wróciłem, bo nigdy tutaj nie widziałem dla siebie miejsca. Teraz już trochę człowiek starszy i będzie się starał trochę może coś tutaj funkcjonować, no.
Teraz czego tutaj by pan chciał jako mieszkaniec Łap od tego nowego rządu?
Wie pan co, na razie to ja się zarejestrowałem jako bezrobotny. Zobaczymy, co dalej. Chciałbym, żeby nie było takiego rozdawnictwa i żeby ludzie pracujący byli bardziej doceniani, no. Żeby ta dziura w budżecie nie rosła polskim.
PiS będzie musiało oddać władzę i co to będzie?
Nic nie będzie, będzie gorzej i wsio.
A co, że niczego nie będzie?
To się przekonasz pan. Przekonasz pan, jak nastanie ten Tusk.
No,
To będzie. Młodzież wybrała, to tak będzie miała teraz.
Niedobrze, niedobrze. Moim zdaniem to będzie bardzo źle.
Będziemy pod ruskimi.
Przytulił chyba do Niemców, nie? <laughs>
to, że my?
Polska. Jak Tusk będzie rządził, to pójdziemy tam.
No Polska...
O, a tu będzie nasza strona do Rosji. I że tak nasz zrobią.
On chciał oddać pół Polski do ruskich, to odda teraz.
Ale oni mówią, że to nieprawda, że to tylko tak w tej telewizji rządowej tak mówili.
Aha.
Szkoda, proszę pana, naprawdę.
Lepiej powiedzieć, że nieprawda. No, ja przeżyłem 74 lata, to wiem.
No trudno. Jak się stało, tak się stało, no. Jak chcieli, tak by... Widocznie tak chyba napisano w niebie.
Dawaj. No dawaj. Młodzież
To nie my rządzimy, tylko Bóg rządzi. I tak musi chyba widocznie być, wie pan.
przeczyła na PiS, bo im się nie podobało Kaczyński.
Ludzie, wie pan, jaki wredny.
A teraz zobaczymy, co będzie. Będą płakać jeszcze.
Takie no nie najlepsze te nastroje, tacy wkurzeni ludzie.
Że nie, dużo nie poszło, a wszystko.
No ale młodzi poszli.
<laughs>
Jakie nastroje po wyborach? Czy tu zadowoleni ludzie?
O, wspaniałe! Jestem bardzo zadowolona.
A dlaczego pani zadowolona?
No bo w końcu będzie demokracja, w końcu ludzie mają głos, a nie tylko politycy. I nie tylko to, co im się podoba, tylko właśnie będą liczyli się ludzie.
Tak? Co takiego narobili niedobrego, że tak panią zdenerwowali w tym PiSie?
No głównie takie rozdawnictwo ludziom, którzy no jakby nic nie <laughs> robią, tak? No i to, że mieszali się jakby w sprawy, które nie powinni, tak jak i co chodzi o oświatę, o naukę i prawa kobiet.
Aha.
Decydowali o prawach kobiet tak właściwie.
Tacy wkurzeni tu ludzie na młodzież, co tak poszła do wyborów i zmieniła tę władzę.
To, że ludzie młodzi wybierali, no bo jakby to jest młodych ludzi przyszłość. A ci starsi ludzie, no to już wiadomo, jak będzie, tak będzie. Się przystosują, a młodym ludziom też jest ciężko w dzisiejszych czasach.
Mhm. No, postanowili zmienić, tak? No pani zadowolona, uśmiechnięta.
Jestem zadowolona.
Tu w Łapach, w bastionie PiSu.
Jestem za koalicją. <laughs>
Przyjechaliśmy, wie pan, pytać o nastroje takie po wyborach.
Skąd? Jak? Skąd?
To z Super Expressu jesteśmy.
Co?
Super Express.
Super Express?
Polska gazeta.
Nie wiem. Co? Super Express?
No tak.
Niemiecka?
Nie, Polska gazeta.
Aha.
Jakie nastroje po wyborach?
A kogo pan chce chwalić?
No, ja chcę pytać tutaj w bastionie PiSu, czy pan sobie wyobraża Polskę pod rządami Donalda Tuska? O.
Dziękuję. Niemiec mnie niepotrzebny jest. Ja mam Polaków w Polsce.
No ale będzie rządzić raczej opozycja teraz dzisiejsza.
Da pan spokój. To niech rządzi i niech mnie zginie.
Ale co to z Polską będzie, niech pan powie.
No to się niech pan zapyta, jak tego Tuska. Zobaczy pan, co będzie.
Trzeba myśleć rozsądnie. Dla dzieci, dla wnuczków, a nie tak.
Mhm. No tu pan, słyszała pani, wkurzony.
Że tak właśnie tutaj myślą na Podlasiu.
No.
Ale trochę jest takich trochę.
Nie wszędzie. No tu w Łapach 50 kilka procent na PiS głosowało mieszkańców, a na Koalicję Obywatelską 18 z kawałkiem.
No właśnie. Bardzo się cieszę, jestem dumna z ludzi, że takie kolejki były i poradziliśmy sobie, aby tylko prezydent mądry był i teraz szybko przyznał im stworzenie rządu.
Mhm. No dobrze.
To wszystko, no tak.
A tu mieszkańcy w Łapach jak podchodzą do tematu inni?
Ja myślę, że to wszystko, tak większość jest za PiS-em. Że czasami strach coś się odezwać, jak tak jest, no niestety.
Zachowaj ostrożność.
Jakie tutaj powyborcze nastroje, czy tu się cieszą mieszkańcy, czy raczej jednak...
Ja osobiście się nie cieszę. Boję się o przyszłość Polski, że nie będzie może za co jedzenia kupić, czy dzieciom, czy w ogóle. Także ja się troszeczkę obawiam.
Bo opozycja to dzisiejsza mówi, że jak oni dojdą do władzy, to dopiero właśnie będzie za co kupić, bo nie będzie takiej inflacji, wie pani, ogromnej jak teraz. No.
Nie powiedziałabym.
Czym tu się cieszyć? Nie, tu nie ma czym się cieszyć, tu trzeba dziwić się przeważnie dla młodych.
A młodzi wybrali.
Młodzi wybrali, będą się cieszyć, no. Ja przeżyłem komunę, wiem, co to jest, proszę pana, komuna. Ja przeżyłem demokrację. Taki jest naród, takie jest młodzieży chowanie.
Pożyjemy, zobaczymy.
Co to będzie właśnie?
No, co będzie? Zobaczy pan, no jest jak dobrze podleci, to tutaj wesoło nie będzie w tym kraju. Wesoło nie będzie na pewno. No daj Boże, żeby jak tego.
No ale co, przeżywał pan ten, jak te wyniki tam spływały?
No oczywiście, oczywiście, no a czemu miałem nie przeżywać? Ja już w nic nie wierzę teraz. Dla mnie, proszę pana, mi to jest teraz obojętne, panu się przyznam szczerze. Dla mnie to jest obojętne, bo ze względu na to, że dla mnie teraz